Nowoczesny, proekologiczny i przyjazny pacjentom. Taki będzie szpital psychiatryczny w Drewnicy. Powstaje w zielonej części Ząbek. Zastąpi stary, zabytkowy szpital.
Placówka przyjmie trzystu pacjentów, sale maksymalnie pięcioosobowe. W kompleksie znajdzie się też centrum rehabilitacyjne i dzienny oddział pobytu. Budowa szpitala ruszyła w marcu. Inwestycja finansowana jest przy wsparciu środków unijnych.
To da szansę pacjentom tutaj leczonym na godziwe warunki, na to, żeby byli tutaj leczeni bezpiecznie, w bardzo nowoczesny sposób.
Przy budowie zastosowano nowoczesne instalacje energetyczne. Znaczna część ciepła będzie pozyskiwana z odnawialnych źródeł energii. Będą też zastosowane kolektory słoneczne. Pozwoli to zmniejszyć o połowę koszty ogrzewania i klimatyzacji.
W trakcie realizacji są dolne źródła ciepła oparte o system odwiertów w ziemi o łącznej długości około szesnastu kilometrów. Do tego system solarów.
Stary szpital w Drewnicy powstał w początkach ubiegłego wieku. Zabytkowe budynki są w opłakanym stanie. W przyszłości będą rewitalizowane.
Będziemy planować generalne remonty i myślimy o przeznaczeniu, o rozszerzeniu działalności, może tak, dzienny dom opieki dla osób starszych.
Pacjenci mają być stopniowo przenoszeni do nowego obiektu. Koszt inwestycji to prawie sto dwadzieścia milionów złotych. Szpital ma być oddany do użytku za trzy lata.